Cześć Wam! Dzisiaj potrzebujemy ciepłą wodę, zimną wodę, ocet, łyżkę i atrament. Wlewamy atrament. Nie tak łatwo widać wlać z takiego prawdziwego naboju atramentowego. Można dopomóc sobie patyczkiem. W jednym pojemniczku woda jest ciepła, w drugim jest zimna. W jednym atrament osiadł na dnie, chociaż zostało go wlane tyle samo, a w drugim unosi się. Zamieszamy. Atrament całkowicie zniknął. Zamieszamy. Woda zrobiła się kolorowa. Dolejemy teraz troszeczkę octu. Wow! Czary! Czary mary. Atrament znowu stał się widzialny. A teraz wyjaśnię, dlaczego tak się wydarzyło. Pigment w gorącej wodzie rozpuszcza się dużo szybciej i lepiej niż w zimnej. Aż do tego stopnia, że woda traci zabarwienie. Dodanie octu zadziałało dwojako. Schłodziło naszą wodę, czyli ciecz, i obniżyło jej pH. Już samo schłodzenie tak naprawdę wystarczy, by pigment znów był widoczny. Ale słaby kwas dodatkowo wzmacnia efekt. Do miłego zobaczenia!